Siemanko, ja jestem iCraft, a dzisiaj ze mną jest The_Barteg.
Siema.
I dzisiaj zaczniemy sobie nową serię, czyli Survival Block, coś takiego, Skyblock, o! Skyblock.
Za dużo Survival Gamesów.
Dokładnie. Na serwerze skyland.pl. Link do strony serwera oczywiście w opisie. Dobra, to ty rozwal drzewo.
To drzewo...
Ej, tu powinna gdzieś być skrzynka. A dobra. Ja powiększę wyspę.
To drzewo już takie było.
Tak, to drzewo takie było, on go wcale nie niszczył.
Tak. Może jest trochę brzydkie, ale i tak jest piękne.
Jest brzydkie i piękne.
Znalazłem skrzynkę.
Fajnie, czekaj. Co tu jest? No, zejdź! O, diamond! O, diamond. A mam sadzonkę.
Masz sadzonkę.
Tak. Pochodnia, blok trawy. To dobra, ja niszczę cały gras, bo tam są bloki trawy. Nie ruszaj tych bloków trawy.
Ale tu rosło. Znalazłem piasek.
Tylko tam zostaw. Na razie zniszcz ten cały dirt, co jest tu u góry. I tutaj potem będzie trzeba zrobić generator kobla, nawet wiem w którym miejscu. Zniszczyłeś pochodnię, brawo. Postaw ją tutaj na koblu. Dobra, to nie jest kobel, ale okej.
To też jest cobble, to jest stone.
Stone, dobra. Tu nie niszcz. Tu będzie generator cobblestone'a. Raz.
Cobblestone'a.
Gdzie jest drewno?
Ja mam drewno.
A to ty rób generator kobla, potrafisz?
Nie. Raz, dwa, trzy, cztery.
No musisz sobie najpierw chyba kilof zrobić.
Oj tam.
Ja tu powiększam tą wyspę. Żebyśmy mieli trochę miejsca chociaż. Dobra. Jeżeli jakoś audio nie będzie zbyt dobra, no to sorry, ale ten mikrofon jest tak do D, że nie powiem. Ale dobra, to jeszcze o to jedno trochę powiększę. Ej, chyba żeby najpierw zrobić nieskończone źródełko. Bo tam chyba były te dwa, no. Dwa.
To jeszcze czekaj. Ech.
Oto na razie wylej tą lawę tam. Wylej tą lawę tam. Tu będzie nieskończone źródełko. Daj w jeden róg lód, a w drugi ten. Dobra, a w drugi tu ten, wodę. Light, bierz wodę. I light. Uwaga, czy się stworzy. I działa! Brawo.
Potem zrobimy 4 osoby.
Ej, zawaliłeś mi mojego kobla.
Masz. Chcesz?
Mine. Tak, chcę.
Dzięki. Dzięki. No masz.
Tak, zawal mi tego kobla.
Po co mi? Niepotrzebny mi. Mam lepszy.
Ta, masz lepszego kobla, no nie?
Taki niebieski. Żartowałem.
A ja mam fioletowy.
Tu będzie domko farma. Będziemy mieszkać na farmie. Jak dawniej to ludzie robili.
Ja chcę być wieśniakiem.
Posadziłeś drzewo?
Nie.
No to brawo.
Tak, kopię mojego kobla. Do 20.
Nie tu, nie tu sadzonka, nie tu sadzonka. Sadzonka i stół. Wezmę kość, zrobię mączkę kostną.
Masz to, jak chcesz.
Czekaj, bo się coś nie udaje. What the fuck?
Bo nie mogą być dwie obok siebie chyba. A nie, to jest 1, 5, czyli musisz parę razy mączką, żeby zadziałał.
O, zauważyłem już.
Ale fajne efekty są.
No.
Ile masz jeszcze mączki?
Wszystkie. Nie, jeszcze tutaj jest dwie jeszcze są. To czekaj, ja posadzę to drugie drzewo.
Nie, ja posadzę, daj, daj.
Tu je postaw, bo tu jest tak ten, fajnie. Tu je postaw, tu, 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 tu.
Tu. To daj.
Tu.
To daj mi to, o to.
No postaw to!
Nie, bo ty to zabierzesz.
Masz.
Ej, dałeś mi jedno.
No to jedną! Przecież po co ci więcej?
A no tak. Auć.
Brawo. Ja tu ścinam drzewo. Drzewno.
Ale What the fuck? Dlaczego nam wyrosło takie coś?
Bo lubi.
Lol.
Więc jeżeli ktoś z moich zera widzów by chciał z nami zagrać, to niech napisze.
Tak, a jeżeli ktoś z moich 12 widzów, jestem lepszy od ciebie.
Ja już gram z tobą.
Tak.
No właśnie. Dobra. Ja zrobię farmę, przynajmniej spróbuję. Dobra. Masz kobla, nie?
Mam.
Daj dwa kobla. Dobry człowieku.
5 zł się należy.
Proszę, proszę. Jak podziękować.
Tak.
Kilof. Fuck! Ale zryłem.
Co <laughs> Piasek wziąłeś, żeby spadł?
Chciałem wziąć piasek. Czekaj, wezmę stąd kobl dirdu. Tak.
Tak, i dirtu mi więcej trzeba. Proszę. Czy jest gdzieś jakiś nieużyty dirt?
Nie.
Tak. Może tam gdzieś będzie. Ten? Jest, dobra. Dobra, i ogólnie to można dać. Dobra. Sadzonka. Mam. Posadzę ją tu. Czekaj. Po co ja to tak zrobiłem? Czekaj. Tak, to... Tu. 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 No. Tu. I tu. Dobra. Robimy tak. Dobra. Tak. I arbuza. Będzie rosło.
Ta, ty się pobaw w rolnika, a ja tu powiększam.
Dobra, dobra. Tutaj to dam, a to dam tutaj. Jedna mączka kostna. Jest to na arbuza, jest chyba ważniejsze. Tu był arbuz. Jej, ale nie wyrosło co? Ja! Brawo dla nas.
To się jakoś ziemi wysunęło.
Wiem.
Czemu ty tu wziąłeś drewno?
No bo tutaj nie ma być dirt, tylko drewno. Ogólnie trzeba całą wyspę zacząć zmieniać w drewno.
Dlaczego? Chyba w kobla.
W drewno ładnie wygląda. Drewno i kobel się fajnie prezentuje.
No tak. Ale drewno bardziej się przydaje do narzędzi.
Ale chyba a no, na równo wychodzi. Dawniej na Skyblocku nie było takiego czegoś jak diamondy.
Zrobimy łopatę z jednego.
<laughs> Lol. Może jest do czegoś potrzebny albo coś?
Do czego?
Nie wiem, ale zaraz można kończyć odcinek.
Czemu?
Nie wiem tego.
A ile trwa?
Już czekaj, zobaczę. Trwa już 8 minut i 32 sekundy.
Dobijamy do 20.
Minut?
Tak.
A ja teraz ma... A dobra, mi to nie przeszkadza, bo ja i tak o 4 rano wstaję. Włączam mój super internet LTE.
Ta, poszpaduj jeszcze głośniej.
Tak, poszpanuję jeszcze głośniej. Włączam mój internet, nocny internet LTE. Tu był dirt. Nie, tu dobra. Nie, tu był... Dobra. Włączam mój tak jakby nocny internet LTE i przesyłam dzisiaj 10 filmów.
Zaraz wraca, poszedłem na chwilę do spawn.
Bogo. Więc lightowo mogę wysyłać filmy nawet o co mają 2 godziny.
Bo i tak, i tak wstaję o czwartej.
Ta, a ja nie śpię.
Dobra, tutaj pewnie nie.
Skąd oni mają diaksowe zbroje?
No bo przecież diaksy da się kupić. Na tym serwerze się da zarabiać.
Tak, ale... No wiem, ale gdzie tu jest sklep? Jedyne co znalazłem, no to sklep dla VIP-ów. O, znalazłem coś.
No właśnie. Czy ty wziąłeś cały kobel? Nie, ja mam kilka, dobra. Siekierę stworzył. Dobra. Aha, ty ściąłeś to drzewo. Dobra. No to dobra, chyba możemy kończyć odcinek, bo i tak nie ma co robić. Nie mamy w ogóle surowców.
Czekaj, ja znalazłem tutaj jakiś portal, który nie działa.
Wpisz money. 0. A są jobsy?
0.
Nie ma. Bo pasowałoby jakoś dobyć mączkę kostną. Ty czekaj, może by się tam do kogoś obok wbić na wyspę.
Nie, będzie pisało, że ten...
Skąd wiesz?
Bo wiem, jak to jest na Skyblocku, bo miałem taki serwer.
Ale da się wbijać do innych ludzi, z tego co wiem.
To źle wiesz.
Aha, no to źle wiem. To nie za dobrze. Wbiłbym się do kogoś i wziął mu kostki mącznej.
Dawaj, będziemy nagrywać z serwera Bany.
Ale jaki to jest serwer?
Premium.
Ale Skyblock?
Tak.
Ale no jak nagrywamy z tego, to jeszcze z drugiego.
Właśnie od początku myślę, żeby nagrywać.
Nie, no ten jest fajny serwer, bo ten jest ogólnie dobrze slotowy.
Tamten ma 250.
Ten też ma 250.
Nie patrzyłem.
To jest serwer Skyland. I chyba mi się właśnie zdaje, że to jest serwer Bany.
Nie.
Ale dobra, ale ten jest lepszy, tak mi się wydaje. Dobra tam.
<laughs> Nie, właśnie.
Ale widzisz jakieś lagi?
Tak. To znaczy lagów nie widzę, tylko że nie mogę znaleźć sklepu. Bo tutaj sklep jest tylko dla VIP-ów albo super VIP-ów.
Może idę do ciebie tam na spawn, bo ty sobie nie poradzisz. Nie poradzisz sobie.
Tak, nie poradzę. Skończyłeś już nagrywać?
Skąd? Jeszcze nie. Skąd brać itemki? Jak zarobić kasę? Aby zarobić, zabijasz potworki i zbierasz smaragdy. Przy wyjściu możesz je wymienić na pieniądze. Na jednej z wysp możesz też sprzedać swoje zebrane przedmioty.
O, znalazłem sklep.
No w końcu, no widzisz, no.
Tylko jak się do...
Nie,
Jak się do niego... A nie, to jest sklep dla super VIP-ów.
nie ma sklepów, nie ma.
To jest sklep dla super VIP-ów, tu jest sklep dla VIP-ów. Nie, uważam, że nie ma sklepu dla zwykłych graczy.
No to teraz pytanie do moich zerowidzów. No to czy jest tu na tym serwerze, jak ktoś na nim gra, jakiś serwer nie dla jakiś sklep nie dla VIP-ów? Dobra, to chyba kończymy odcinek. To chodź na Wyspa Dom.
Czekaj, ja tu muszę znaleźć, dobra, dom. Wiesz, że można po prostu dom wpisać.
No i co, ja wolę wpisać Wyspa Dom. Chodź tu gdzieś się fajnie tak ten. O tu. Dawaj tu. Tu chodź. No co zrobisz?
<laughs> To skaczę sobie.
Dobra, ja byłem iCraft, a dzisiaj ze mną był The_Barteg.
Barteg, tak.
I graliśmy dzisiaj na serwerze Skyblock. Jest to początek nowej serii z serwera Skyblock. I dobra, do widzenia. Pożegnaj się.
Nara.
Siema.